Książkę Kornela Makuszyńskiego pod tytułem Fatalna szpilka, którą przypomniało wydawnictwo Dębogóra na podstawie wydania z roku 1925. Autor lubiany i chyba, jak sądzę, wciąż czytany. Któż nie zna lub przynajmniej nie słyszał o takich utworach dla młodzieży jak Szatan z siódmej klasy, jak Awantura o Basie czy Panna z mokrą głową. Nie wspominając już o przedwojennych komiksach dla dzieci, czyli przygodach Koziołka Matołka czy przygodach Małpki Fiki Miki. Fatalna szpilka to utwór odmienny w tym sensie, że przeznaczony raczej dla czytelnika dorosłego. Spodziewałem się zatem rozrywki, sporej dawki humoru i wciągającej intrygi.